The worst one.
To było najgorsze.
By far.
Bez dwóch zdań.
How do you feel now?
Jak się teraz czujesz?
Not afraid.
Nie boję się. Po prostu czujesz wstyd.
Ashamed? I hate that.
Nie cierpię tego uczucia.
I couldn't stand you, that's why I
Nie mógłbym czuć się tak przy tobie, dlatego że prosiłem o wyłączenie przekąski.
You know, all the years
Tyle lat spędziłam w więzieniu stanowym.
I come here and is this place even really any better?
Potem trafiłam tutaj. Czy tu jest faktycznie lepiej?
I mean, I'd take some beat down than having to fear a goddamn stapler.
Wolałabym, żeby mnie pobili, niż straszyli cholernym zszywaczem.
Why do we keep saying yes?
Dlaczego wciąż się zgadzamy?
Acknowledge.
Potwierdzam.
Acknowledge.
And for what?
W imię czego?
A private hall pass, a bedroom to ourselves, copper freaking pots.
Przepustki, osobnej sypialni, miedzianych garnków.
I mean, all the times you said yes.
Dlaczego za każdym razem mówiłeś tak?
Why did you?
I guess
Chyba czułem, że sobie na to zasłużyłem.
that's what I've been.
To właśnie chciałem ci powiedzieć.